Jesteśmy już w szkole, wszystko przygotowane. Teraz poszła ekipa nasza, czyli e, cała ekipa Pokojowego Patrolu. Będą... A, konfetti przecież to mają wystrzelić, czy mi się wydaje? Tak to ma być. E, po, poszedł tort, będzie szampan, a potem ja wchodzę z listami. Tych listów jest sporo tutaj dla e, Amelki.
Możesz wchodzić, ja już tam dojdę zaraz.
Petardy, petardy.
Wchodzimy, my, wszystko mamy. Wchodzimy my i ty już tu czekaj.
Czekam. Ła, jakie napięcie. Sam jestem zdenerwowany jeszcze bardziej niż chyba Amelka, która o niczym nie wie. Rodzice <laughs> fantastyczni. Yy, widać, że podjarani bardzo. Tata jest ratownikiem na kopalni, mama pracuje w ubezpieczeniach. Tak jakby trochę wzajemnie się yy, tutaj wspierają. A my idziemy zobaczyć, jak to będzie wyglądało. Chodź.
Dzisiaj jest niezwykły dzień, więc bardzo chcielibyśmy zaprosić na środek Amelkę, która ma dzisiaj urodziny. Jeśli chodzi o nas, o fundację, to chcielibyśmy Tobie złożyć najlepsze życzenia, najserdeczniejsze od wszystkich pracowników fundacji, od wszystkich patrolowców. Ty, tutaj masz taki od nas tort, więc wszystkiego, wszystkiego najlepszego, spełnienia wszystkich marzeń i tego, czego sobie życzysz.
Dziękuję bardzo.
A zwłaszcza od Jurka.
Dziękuję.
Więc przyjmij od nas ten tort.
Dzień dobry. Czy Amelka jest gdzieś? O, Amelka, są do ciebie listy. Słuchaj, przyszły z całego świata dosłownie. Zobacz, przepraszam, bo byś musiał może pokwitować. Tu jeszcze są listy dla ciebie. Tu jeszcze są listy, są z Belgii, słuchaj, są z Irlandii, są z Londynu, są z różnych miejsc. Bardzo ci gratulujemy, a ja chciałem ci także pogratulować i bardzo cię serdecznie przywitać. Jurek Owsiak, witaj Amelka, dziękuję, że w ogóle zrobiłaś, że napisałaś list, że chcesz z nami być. Jestem z ciebie po prostu dumny, bardzo, bardzo, bardzo. Daj buzi. I moi drodzy, teraz do zdjęcia, do wszystkich i pozdrówmy wszystkich, którzy ciebie teraz oglądają. Mało tego, od Mastercardu masz zaproszenie, żeby z rodzicami przyjechała do Warszawy, kiedy będziemy mieli finał i kiedy będzie światełko do nieba, żebyś razem ze mną odliczała pod Pałacem Kultury. Może tak być?
Tak, dziękuję bardzo.
<laughs> I moi drodzy, i pozdrowimy teraz wszystkich, którzy nas oglądają. My pędzimy do Warszawy. Jak krzyknę siema, to wy z całych sił siema, dobrze? Pozdrawiamy wszystkich i dziękujemy, że dzisiaj będziecie bili razem z nami rekord świata, tak samo jak tutaj w Rybniku. Pozdrawiamy i dziękujemy Amelce, jej całej klasie, jej rodzicom i wam wszystkim. Siema! Siema! Amelka, cześć, muszę lecieć, mam naprawdę kupę spraw, do widzenia. Trzymajcie się, dzieciaki, cześć, siema. Do widzenia, do widzenia, do widzenia.